Hej, hej, z tej strony NoMiCat, a witam was w kolejnym odcinku z Supralandu. I dzisiaj, tak jak widzicie, podejdziemy sobie właśnie w tamto miejsce, a mianowicie zobaczyć, co się dzieje tutaj. O, gotowe. A, i zniknął, no dobra. I wrócimy sobie tutaj, no i zapytajmy go, o co chodzi. Chcesz się tam dostać? Pozwól, że sprawdzę mój dysk. Ehm, baza danych na moim dysku informuje, że nie możesz wejść. O nie, najgorzej. A ja mogę coś zrobić, o właśnie, w ten sposób? A teraz? Chcesz się tam dostać? Nie macie w bazie zakazanych osób, proszę wejdź. O, mamy to! Udało nam się! Tutaj jeszcze coś jest. Okej, mamy jakąś platformę. Czyli trzeba było popsuć ten dysk magnetycznie, czyli rzeczywiście ym, tam była taka podpowiedź i ta podpowiedź była bardzo dobra. No ale dobra, zobaczmy, co tutaj w ogóle jest. Co to jest za miejsce, bo ja tego miejsca akurat nie pamiętam, nawet totalnie bym wręcz powiedziała, że nie pamiętam, ale możemy się tutaj przedostać, będziemy musieli się przedostać taką sztuczką, a mianowicie zejść tutaj niżej i wejść teraz. Okej, i jesteśmy, mamy sekretne miejsce. Obrażenia obszarowe pistoletu. Okej, dobrze wiedzieć. I tutaj chyba nic absolutnie innego nie ma, bo tam wyżej nie doskoczymy. Tutaj niżej też nic nie ma. Co za tym idzie, to było tylko i wyłącznie przedsięwzięcie po jedną skrzynkę i multum przeciwników. Patrzcie na to, co się tam dzieje, patrzcie na to. To jest przecież wojsko czekające na mnie. A jeszcze nie umiem tych obszarowych obrażeń używać aż tak. No ale udało się. Na szczęście. I mamy zniszczonych wszystkich przeciwników i dużo przy okazji monet w zanadrzu. Okej, mam nadzieję, że teraz nie popsuję nagrania, ale... O, co tutaj jest w ogóle? Enter the door. Okej, spoko. Czyli dostaliśmy się w to miejsce i tutaj już nic nie mamy do zrobienia. Tutaj żadnej skrzynki nie ma, więc możemy iść dalej. Przy okazji przypominam, że odcinki nagrywam tuż po chorobie, przez co mogę trochę inaczej brzmieć, albo e, moje gardło też w sumie może bardziej mnie boleć i boli, więc musicie na to brać poprawkę, a ja chciałam się dostać akurat tutaj, a mnie wywiało na sam drugi koniec, e, więc trzeba będzie się tam przejść. E, możemy oczywiście niszczyć już drewniane groby, co daje nam spore ułatwienie, ale nie też jakieś E, takie, wiecie, to nie jest game changer. O, tak to bym nazwała może. Z tym w ogóle kryształem możemy się cofnąć do naszej wioski, bo w naszej wiosce też mamy właśnie do zniszczenia coś za pomocą takiego kryształu i tutaj właśnie chciałam zniszczyć te nagrobki, przez co będziemy mogli sobie tutaj przejść i zobaczyć, co tutaj się kryje, ale tutaj chyba nie kryje się absolutnie nic oprócz małego skrótu, dokładnie tak. No trudno, tylko tyle tutaj nas czekało, więc możemy iść tak naprawdę dalej. Ja chcę iść w miejsce właśnie naszego kryształu niebieskiego. Oho. Tam są jakieś potworki. W miejsce naszego niebieskiego kryształu, tylko i wyłącznie dlatego, że ostatnio stamtąd się wycofaliśmy, bo nie miałam takowego tupnięcia. Teraz to tupnięcie mam, więc można iść tam i coś z tym zrobić. Przy okazji pamiętajmy, że musimy zbierać monety. Ja jeszcze chciałam się tutaj rozejrzeć, bo nie pamiętam, co było po tej stronie. Oprócz nagrobków. Okej. Tutaj mamy bardzo dużo w ogóle nagrobków. Zatem idzie dużo pieniążków z tego. Jeszcze gdybyśmy kamienne mogli niszczyć, to naprawdę by było dużo pieniążków z tego. Ale na razie niestety, no nie możemy. Ale tutaj wychodzi na to, że nic nie ma. Tutaj jest do kulki. A, i tam jest coś. A, ale w sumie nie mam pojęcia, jak się tam dostać. Akurat. Bo możemy iść chyba tutaj na drzewo, nie mogę iść nawet. A jest tutaj bardzo dużo przeciwników. A ja nie bardzo chcę z nimi walczyć. O Jezus! Boże święty! Przestańcie! Ja jestem ostatnio osobą strachliwą, więc <laughs> dobrze by było, gdyby mi nie, nie napadali aż tak. On wyraźnie używa niewidzialnych ścian, byśmy tam nie dotarli. A co się stanie, gdy spadniesz z krawędzi piaskowca, w któ-, w z krawędzi piaskownicy, w którą wierzysz? Nic, zapewne nic.
Dobra, jeszcze do mnie strzela. Uuu, za jednym ciosem. Czyżby krytyk? No tutaj ewidentnie nie wszedł krytyk. Dobra, lecimy tam, bo tam mieliśmy te rzeczy z tupnięciem. Ja nie wiem, czy po prostu nie będę wam też przy okazji tego przyspieszać i nie będę robić sobie małej przerwy po to właśnie, żeby udać się w to nasze miejsce, o które mi chodzi. Ze względu na to, że gdybyście mieli tak przychodzić ze mną wszystkie te miejsca, no to to potrwa dosłownie, wręcz bym powiedziała, że wieki. No a raczej chcemy tego uniknąć. Tutaj jeszcze jest jedno miejsce, ale ten metal jest nie do ruszenia, więc muszę iść tam. Okej. No i chyba tutaj mieliśmy dużo rzeczy właśnie z naszym tąpnięciem przy okazji. Na przykład właśnie tutaj. Tylko absolutnie nie wiem, co to robi. A, to zmienia. Zmienia rurę. Tylko gdzie ja bym chciała tą rurę przekierować? Oto jest pytanie. Bo to jest ta rura. I jak tutaj sobie wskoczymy, to on nas tutaj wyrzuca, ale ja tego otworzyć nie mogę, bo to nie jest ten kolor, ale już yy, chyba to testowaliśmy, że piłeczką tego też się nie da zrobić. Więc to jest dosyć ciekawe. Tutaj też mamy rury, do których yy, co nie mam pojęcia, co robią i jak. Tutaj mamy jakieś przejście, które możemy otworzyć tupnięciem. Okej, jest to przejście... U, tutaj. Tutaj w ogóle mamy jeszcze tą skrzynkę. A, i tutaj mamy... O, przejście, dobra. To jest spoko w sumie, że tutaj mamy już odblokowane właśnie nasze przejście. No i dobra, chodźmy tam. I ja do was wrócę po prostu, jak będzie się coś ciekawego działo, albo ewentualnie dojdziemy już w miejsce, o które mi chodzi. Tam też jest jakieś przejście, ale absolutnie nie wiem, jak się tam dostać. A może właśnie tym trzeba się tam dostać, że kliknę sobie tutaj i teraz jak wskoczę, No może? Nie, no prawie, tak blisko. Może rzeczywiście tam się da wskoczyć, tak, ale no ewidentnie mi się teraz nie udało, więc ja sobie tutaj jeszcze na spokojnie po, mm, popróbuję i zaraz do Was wrócę, jak gdzieś w ciekawe miejsce się udam. Dobra, jestem w pierwszym takowym miejscu, a mianowicie tutaj jest miejsce na tupnięcie, więc zróbmy to teraz razem. Proszę bardzo, mamy sekretne miejsce i jest tu zasięg tupnięcia plus pięćdziesiąt centymetrów, więc właśnie tak to się prezentuje. Dotarłam właśnie w to miejsce, o tutaj, gdzie są te wulkany właśnie, z których wy... wylatują przeciwnicy. Dobra, musimy zejść, bo we mnie ewidentnie strzelają. No i tutaj ostatnio skończyliśmy naszą przygodę, zabawę całą i przydałoby się to teraz ogarnąć, bo tutaj też były miejsca, w których mogliśmy iść dalej, ale potrzebowaliśmy do tego właśnie tupnięcia, przez co nie dotarłam w jakieś konkretne miejsce. No i teraz przydałoby się właśnie to zrobić, więc ja dotrę tam, bo to jest, wiecie, przypomnienie sobie wszystkiego, co aktualnie tam tutaj się wydarzało, bo tak szczerze to nie pamiętam. No i jak już dotrę w to miejsce, o które mi chodzi, to po prostu do Was wrócę. Dobra, dotarłam chyba do tego miejsca, o które mi chodziło, a mianowicie właśnie to miejsce z tupnięciem, więc wróciłam już do Was i tutaj mamy właśnie tego ziomka, co nam mówi, że masz wszystko do wykonania tego zadania, e, więc no spróbujmy. Tutaj jest to tupnięcie właśnie. Aha, dobra, to trzeba w taki sposób zrobić. Okej, dobra, i teraz to ma sens. Tutaj sobie kulka przeleci w takim razie. Zobaczmy. I tutaj wpadnie. I otworzy nam drzwi. Okej. A, i tutaj patrzcie, tutaj jest skrzynka. Tutaj jest jakiś mechanizm. O, otwarta skała, okej. Dobra, mamy to. A tutaj co jest? Tutaj nic. Tutaj mamy jakąś żarówkę, która bardzo jasno świeci. I tutaj mamy jeszcze właśnie miejsce, w które możemy się dostać, ale czy ja tam doskoczę?
O, doskoczyłam, super. No i tutaj mamy skrzynkę, która ma w sobie obrażenia alternatywnego strzału z pistoletu, co prawdopodobnie pozwoli nam już rozwalać te... Te? Te belki? Raczej chyba nie. Tutaj mamy takowe, ale nie, to jeszcze mi nie pozwala rozwalać tych belek. Co jest dosyć ciekawe, no bo gdzie ja muszę znaleźć te alternatywne obrażenia, żeby w końcu te właśnie e, pręty móc rozwalać? To jest dobre pytanie, ale ewidentnie nie było to to miejsce, w którym e, się tego spodziewałam. No i cóż, trzeba chyba będzie stąd wyjść i iść powoli już do Kościanego Króla. Mm, przy okazji, no, niszcząc jak najwięcej potworków i oczywiście zarabiając przez to, bo będziemy musieli naprawdę duże pieniądze wydać na przeżycie. Tylko fakty są takie, że wolałabym em, no tutaj nie zginąć, a tutaj akurat mamy te potwory z lawy, co raczej nie wróży mi dobrze. O, jeszcze czarodzieje do mnie strzelają. Dobra, mamy to. Możemy wyjść. No i tutaj już tak naprawdę mogę się bawić i zarabiać sobie pieniążki. Na tyle oczywiście, ile będę mogła. Przy okazji, no właśnie, zastanawiam się nadal nad tym, ale tutaj wystrzelenie tej piłki nie będzie działać. O, nie, akceptowalne są tylko strzały z broni w odpowiednim kolorze. Ale jak ja mam mojego McGuffina przefarbować na żółto, to tego nie mam pojęcia. No ale dobra. Em, lecę coś szukać, niszczyć i w ogóle i wrócę do was, jak już będę miała cokolwiek. Ach, weszłam sobie tak wysoko ze względu na to, że tutaj jeszcze nie mamy odblokowanego jednego przycisku, a mianowicie właśnie tego, który tutaj jest koło mnie. Tak jak widzicie, teraz mamy już aktywowany, więc będziemy mogli z niego skorzystać. Jestem ciekawa, gdzie on prowadzi, ale według oznaczeń prowadzi on po prostu do czerwonej wioski. Więc cóż, możemy się przekonać. O, to jest tak blisko siebie w ogóle? I wiecie, co dzisiaj możemy zrobić? A propos nabijania sobie pieniążków, możemy iść tutaj i spróbować nabić sobie właśnie pieniążki na zniszczeniu tutaj naszych przeciwników, o których już wam raz wspominałam. W sensie raz to widzieliśmy, że właśnie możemy tutaj pokonać taką falę ludzi, a w sumie to falę potworków i musimy właśnie obronić sobie tamto miejsce, więc dzisiaj możemy spróbować to zrobić. Nie wiem, ile taka fala trwa, nie wiem, ile takie podejście trwa, no ale spróbować można. Ze względu na to, że już mamy ulepszonego Mangafina, e, więc czemu by nie spróbować tutaj powalczyć. Przy okazji ja trochę mm, właśnie tutaj um, coś chciałam powiedzieć, że ja przy okazji no wyłączam sobie ten ekran taki, bo ja mam tutaj podgląd wtedy bez potworków. Dobra, tutaj możemy... Mogę tak? Mogę. Dobra. Może się uda? Okej, mamy kolejną falę. Czekajcie, bo tutaj się przedostaję. Dobra, kolejni. Mamy trzydzieści życia w ogóle. Oho. Ale nadal mamy trzydzieści życia w ogóle. O nie, są ci lawowi! Dobra. I kolejni? Dlaczego tak dużo fal? Przecież ja nie dam rady. Nie ma szans, że ja to zrobię.
O, o. Ja mam bardzo mało życia. O nie! Nie, nie przeżyłam! Ale chyba tak blisko było. Ja nie mam pojęcia, ile tutaj jest fal, ale teoretycznie powinniśmy to przeżyć, tylko że ja nie miałam full zdrowia. I może teraz to się uda? No kto wie, możemy spróbować jeszcze jeden raz. Tutaj w ogóle możemy sobie wejść na tą piłę, ale czy to nam dużo da? Tego nie jestem pewna. No, gdzieś ominęłam ewidentnie potworki, które leciały tutaj do naszych portali. No ale dobra, spróbujmy jeszcze raz, to będzie już ostatnie podejście, jeśli nie teraz. No to w sumie nie wiem, jakim cudem byłabym gotowa na kościanego rycerza, ale no cóż, trzeba tutaj coś przykminić ewidentnie. Dobra, tutaj leci jeszcze knypek. I tutaj mamy to. Może trzeba by było być jak najbliżej tych, żeby właśnie widzieć, kiedy oni uciekają tutaj, ale z drugiej strony to nie jest takie proste, jak się wydaje. Absolutnie nie jest to takie proste. Dobra, i jeszcze oni. I trzeba jeszcze, wiecie, mieć na uwadze to, że ten nasz... że ten nasz MacGuffin się ładuje, co nie? No, ja też muszę uważać na swoje zdrowie przy okazji. A to nie jest takie proste. Zwłaszcza, że tutaj nie ma leczenia, wiecie, o co chodzi. O, o. Okej. Tutaj idą. Dobra. Okej. Mamy to, ale MacGuffin mi się nie ładuje, a ja mam czterdzieści życia. Bardzo źle. Bardzo źle. O, o.
Nie! Nie! Nie dam rady! Za dużo! Nie żyję! Jezus, to jest takie ciężkie! Nie dam rady. Dobra, jednak to mnie pokonało. Jednak jeszcze dzisiaj tego nie zrobię. Ale no cóż, idę zbierać pieniążki dalej i idę w miejsce kosianego rycerza. Tam wykupimy sobie ostatnie upgrade'y i może z nim też spróbujemy zawalczyć. Zobaczymy, czy nam starczy czasu. Mam nadzieję jednak, że tak. Więc ja tam szybciutko zmierzam. Tutaj brakuje mi też tylko i wyłącznie jednego boksa i prawdopodobnie to jest właśnie boks z tamtego oto miejsca. Przy okazji chciałam zobaczyć, czy te działają też na każde kryształy. Nie, tylko na fioletowe. Okej, to jest bardzo duża, duża i ważna podpowiedź. No dobra, ja idę zbierać pieniążki. Powiem wam, że zaszłam w jakieś dziwne miejsce. Tak sobie zwiedzam tą mapę, bo chciałam dotrzeć do muszelek. No i trafiłam tutaj dokładnie. A, i tutaj mamy skrzynkę. Okej, czyli mamy nowe sekretne miejsce po prostu. I mamy max zdrowie plus pięć. Okej, i no właśnie, chciałam dotrwać tutaj, już wam pokazuję zresztą, gdzie konkretnie jesteśmy. Jakby ktoś nie poznawał tego miejsca, to jesteśmy dokładnie przy naszej wieży, gdzie właśnie był nasz pan z muszelkami. No i jednej muszelki mi tutaj brakowało. Otworzę tę chatę, jeśli przyniesiesz mi wszystkie magiczne musze z tego regionu. Pozostała jedna, która jest gdzieś w tamtym kierunku. No i cóż, ja wcześniej jej nie widziałam, ale może teraz będę w stanie ją właśnie znaleźć, więc po prostu idę jej poszukać i jak może ją znajdę, to po prostu do was wrócę. No przy okazji, tak jak widzicie, mam już prawie trzysta monet, co jest oznaką tego, że zbliżamy się coraz bardziej do sumy, która jest nam potrzebna. Oczywiście jeszcze troszeczkę do niej nam brakuje, no ale może coś tutaj będę w stanie wykombinować, albo w sumie znajdę właśnie tą naszą muszelkę, o której teoretycznie słuch zaginął, bo zeszłym razem nie mogłam jej absolutnie znaleźć. No dobra, idę szukać po prostu. Tutaj nas chyba jeszcze nie było w ogóle po tej stronie. I właśnie chciałam tutaj zeskoczyć, bo widzę tutaj monetki, więc ewidentnie raczej po tej stronie nas nie było. I pytanie, czy tutaj jest gdzieś muszelka, czy to jeszcze nie jest to miejsce. Ale no, zaraz się przekonamy pewnie. A, mamy skrzynkę. Mamy tutaj jakieś przejście, do którego na razie dostępu nie mamy. No i mam jeszcze metal, po którym mogę się oczywiście wspinać, więc zobaczmy to. Ale tutaj tak szczerze muszelki nie widzę.
Tutaj mamy jakieś wyjście na górę samą. Wow, tam jest skrzynka. Gdzie my w ogóle jesteśmy? To jest bardzo dziwne miejsce. No, dzisiejszy odcinek jest taki bardzo zakręcony, ale tutaj widzę skrzynkę właśnie. I w niej mamy zasięg tupnięcia, okej. Gdzie ja jestem? Tutaj też jest skrzynka. Tutaj mnie absolutnie nie było. I nie wiem, czy ja chcę schodzić tutaj, bo nie wiem, czy stąd wyjdę. Ale no dobra. Max zdrowie plus pięć. I czy ja stąd wyjdę? Tutaj jest ogień, okej. I tutaj mogę przejść tak. Ciekawe, gdzie to jest. Tutaj jeszcze mamy coś. I dzisiaj chyba na kościanego rycerza jednak się nie udamy, no bo jest tutaj bardzo dużo dziwnych rzeczy, które aktualnie odkrywamy. I mamy kolejny max zdrowie plus pięć, super. Em, no i ja bym chciała się wrócić jeszcze raz w tamto miejsce, gdzie byłam. Bo ja bym chciała znaleźć tą muszelkę nadal, a póki co, no to znaleźć jej nie mogę. A, tutaj w ogóle mogę dać fioletowy ten. O, patrzcie na to, rzeczywiście tak mogę zrobić. Patrzcie na to teraz. Wezmę sobie to, położę tutaj. Oj, nie tak. Ehm, to nieważne. Kliknę tutaj. Mamy fioletowy p-, kryształ. Jeszcze tutaj chciałam zaglądnąć. O właśnie, tutaj też jest sekretne miejsce, tak a propos. Tylko że tutaj mamy akurat pieniążki tylko i wyłącznie. E, no i tutaj jest jeszcze do zniszczenia kamień, ale ten kamień będzie dopiero możliwy do zniszczenia, no na pewno nie teraz. I mamy jeszcze jedno miejsce, do którego możemy aktualnie pójść, bo tutaj mamy te robaczki, które wam pokazywałam w zeszłym odcinku. Możemy sobie je wziąć na nasz kryształ i podejść tutaj, bo tutaj jest właśnie jeszcze marchewka, którą możemy zniszczyć. Proszę bardzo. I mamy sekretne kolejne miejsce i obrażenia miecza plus trzy, więc fajnie. No i dobra, ja lecę jeszcze szukać tej jednej muszelki i zaraz do was wrócę, jak ją znajdę. Oho, coś tutaj znalazłam i to chyba będzie ostatnie miejsce, do którego pójdziemy. I jest nasza muszelka! Super, mamy mega zdrowie i muszelkę, więc ja tą muszelkę zabieram, ale tutaj jeszcze mamy tupnięcie w ogóle, więc trzeba się tędy przejść, absolutnie. A, i tutaj jest to zamknięte miejsce, gdzie byliśmy w domku. Ten dom jest nad nami taki. A, tutaj mamy powrót. No dobra, no ale to na razie co, ja stąd wyjdę, idę oddać muszelkę i jak tylko oddam muszelkę, no to w następnym odcinku właśnie tam się przejdziemy. No i oczywiście udamy się już prawdopodobnie na Kościanego Rycerza. Przepraszam was, że w tym odcinku to nie wyszło, ale jeszcze mieliśmy bardzo dużo monetek do pozbierania, no i rzeczy do zrobienia, których przy okazji no nie robiliśmy. No i mogę mu teraz oddać i te drzwi się otwierają, przez co dostajemy dostęp do skrzynki obrażenia pistoletu plus pięć i jakieś wejście do... Aha, to jest taki skrót. No dobra, no w każdym razie ja tutaj wam już dziękuję. Dziękuję, że byliście. Mam nadzieję, że zostawiliście dużo łapeczek w górę i komentarzy pod tym odcinkiem. A jeśli jesteście nowymi osobkami, nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu mojego kanału. No i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!